Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Legacy Challenge. On też nas wita. Dzień dobry, <laughs> panie żabo. Łucja, dziecko drogie. Halo, pobudka. Wstajemy, wstajemy, wstajemy. Czeka nas, no właśnie, czeka nas, ojejku, to mi się chce sikać. Czeka nas kolejny piękny dzień w naszym cudownym, pochmurnym zdeczka otoczeniu. W naszym cudownym kiblu, sypialniu, kuchniu i w ogóle, ale to jest pierwszy chyba dzień, podczas którego możemy normalnie skorzystać, słuchajcie, z toalety, z kabiny prysznicowej, z, co to się nazywa, to jest lodówka, co prawda będziesz jadła na łóżko albo na stojąco, bo tak, albo na kiblu, oni chyba czasami jedzą na kiblu, bo tak trochę nie ma miejsca po prostu na stół, ale nie martw się, dzisiaj idziesz do pracy i dostaniesz awans, ja ci to przewiduję, dawaj. No co się stało? No wiem, że chcecie się sikać, to słuchaj, do kibla masz całe 2 kroki, dasz radę na pewno. O której my w ogóle zaczynamy tę pracę? O 8, za 3 godziny. Dobra, świetnie, to akurat damy radę to okiełznać. Weź się, śpiewaj pod prysznicem, to byśmy właśnie rozwijali tutaj umiejętności. I ja mam taki szalony plan, słuchaj. Co mi tak przycina? Halo, spokojnie, spokojnie. Ja wiem, że Łucja jest agresywna, ale nie aż tak. Grillowane owoce, zjedz to sobie. I słuchaj, bo póki nie pójdziesz do tej pracy, a idziesz do pracy dopiero o 8. Nie, poczekaj, bo w sumie jak weźmiemy tę pracę w domu, to nigdzie nie pójdziesz. Dobra. To ja bym chciała, żebyś pozbierała tutaj okoliczne, co to jest za krzaczor? Okoliczne jakieś tutaj jagody czy inne, co byśmy zazbierali trochę kasy mimo wszystko, albo przynajmniej ozdób do tego pokoju, żeby to jakkolwiek wyglądało. Do tej naszej, o czekaj, tutaj jest, co to jest, żaba jest. Żabol, chodź żabol do mnie. Żebyśmy pozbierały cokolwiek, żeby ten twój, wiesz, pokój wyglądał jakoś. Co nie pasuje ci łóżko? Przecież takie dobre łóżko kupię. No jakie tanie łóżko, bolą plecy, Boże święty, Łucja! To jest bardzo dobre łóżko. Popatrz. Wygląda zarąbiście. Wygląda jak łóżko polowe. No i świetnie, bo mieszkasz prawie na polu, no to akurat pasuje, okej? Myj się, myj. A przynajmniej prysznic masz całkiem niezły, moim zdaniem. Wygląda tak przyzwoicie. No mydło jest nawet, jest mydło, to jest dobrze. Zazwyczaj na przykład w liceach nie ma mydła, więc ty i tak masz całkiem luksusowo, wbrew pozorom. Co ty masz tutaj do jedzenia? Powiedz mi jakieś, co to jest jakieś... Boże, nawet nie wiem, jabłko i co to ma być? Banan? Smakuje ci to chociaż? Sama zrobiłaś, to powinno ci smakować. Ale przynajmniej jesz na łóżku, a nie na kiblu, więc jestem z ciebie całkiem dumna. Twój żabol o... Co, czekaj, stój, powoli, powoli. Awans. Dostaliśmy awans. Stażystka w dziale kampanii. Łucja awansowała i teraz będzie pracowała jako stażystka w dziale kampanii. Fajnie. Ile dostaliśmy? O 10 na godzinę to bardzo dobra suma. 26 na godzinę będziesz teraz zarabiać, okej. Ja bym chciała, żebyś pracowała z domu. Taki mam plan. Wprowadź w nastrój pewności siebie.
A to już mi się nie podoba. Promuj sprawę, damy radę jeszcze. Dobra, fajnie, że masz awans, ale dosyć słabo zarobiłaś za ten awans, słuchaj. Myślałam, że będą jakieś kokosy co najmniej, a to jakieś 150, 140 zarobiłaś, dziewczyno. No tak, to my świata nie podbijemy. Poczekaj, muszę cię jakoś odinspirować, co byś... 2 godziny, czyste struny głosowe, umiejętność śpiewania. Ile ty masz w ogóle tych śpiewania punktów? Pokaż mi to. Śpiewanie 2 punkty, no to żałosne <laughs> trochę, ale okej. Jeszcze się rozwijesz, jesteś jeszcze młoda tu. Może nam się uda, czekaj. Szybki pomyśl, gorący, niezbyt. Żadne tutaj nie pobudza pewności siebie. Czy pobudzi cię, podnieś się na duchu? Mam nadzieję, że to tak zadziała. Umyj zęby na pewno. Ale to tak żwawo też żabę podnoś. Surfująca żaba. Ziemna. Surfuje i jest ziemna jednocześnie, czyli jakby mieszka na ziemi, ale jednocześnie w sensie na jakimś gruncie i jednocześnie surfuje. Bardzo interesująca żaba. <laughs> Diament! Gagat. Dobra, słuchaj, diament pewnie jest drogi, mam nadzieję przynajmniej. Co to jest? To jest ten A, 108! Bardzo dobrze, sprzedaj to. A to? Gagat jest jeszcze droższy? Poziom mocy? Czekaj. W niebieskiej kryształowej koronie nosząc ją Sims to punkty satysfakcji zaspokojenia kaprysów nie odczuwa żadnych potrzeb. Poza potrzebą uzupełnienia energii. O czym ty gadasz do mnie? Jakiej kryształowej koronie? Czy to jest dla tych czarowników z tej krainy magii, czy o co chodzi? Nie mam pojęcia, czekajcie. Czy mogę kupić jakąś koronę? Kryształowa korona. O tym jeszcze w życiu nie słyszałam. Korona. Korona. Niebieska kryształowa. A to jest rekreacja. To nie jest z krainy magii, tylko z tego. Otwórz swoją duszę i umysł. Doświadcz energetyzującej mocy kryształu wzmocnionej dzięki polu magnetycznemu. A ty masz tym chodzić? Aby użyć. Wolny kryształ posiada się właściwości. Wow, okej, tego w życiu nie robiłam. Spróbujmy. <laughs> Łucja, chcesz założyć fajny hełm na głowę? Jak to działa? O, jesteś pewna siebie. Zaczipowało nam tutaj. Świetnie. Jakbyś założyła taką koronę jako polityk, to myślę, żebyś przekonała do siebie tłumy po prostu. Dziewczyno, słuchaj. Czekaj. Umieść w koronie bym chciała. No i tutaj jakby umieść kryształ, gagat. Umieściłaś? Świetnie. Załóż koronę. <laughs> <laughs> Łucja, wyglądasz pięknie. <laughs> Zjawisko. No dałaby się do tego Strangerville. W końcu jakiś ufoludek. Nie no, na pewno teraz przekonasz tłumy, taka pewna siebie w tym hełmie, kurde. Boże, Łucja. Dlaczego? Kto w ogóle wymyślił? A co to ci daje? Czy teraz, nie wiem, czujesz się jakaś, nie wiem, zainspirowana, pewna siebie? O co chodzi? Czuję się świetnie, podniesione moralnie. To jest sobie od lustra. W górę awans. No nie wiem, o co chodzi, co to ci dało. Dobra. Jesteś dosyć anonimowa teraz. Myślę, że nas nie rozpoznają. <laughs> Boże, Łucja. Chodźmy może na miasto i spróbujemy kogoś przekonać do naszej sprawy politycznej, jak zwykle. Czekaj, gdzie ja tylko mogę najwięcej ludu spotkać? W muzeum to tak może średnio na jeże, ja bym może tak jakoś bardziej owocnie. O, ja bardzo lubię Sulani, bo to jest tak wakacyjnie. Chodźcie, bo jest listopad, ja bym chciała poczuć wakacyjny klimat. Macie tu jakiś park? Nie macie, żałosne, wychodzę. Dobra, to... A tu... A nie, bo to będą same te popularsy, a z nimi to ja się nie dogadam, ich nie lubię w ogóle. Chociaż aspiruję, jak widać. <laughs> W tym hełmie na pewno nam się uda. Nie, Forgotten Hollow nie, bo tam jest zbyt trochę tak ponuro i tam pewnie też nikogo ochoczego nie spotkamy. Oaza Zdrój, dobra. Chodźmy do parku. Oaza Zdrój tutaj. Pustynny kwiat. Wiesz co, może nie bierz nikogo ze znajomych, bo ten jakby hełm. <laughs> Jakbym zobaczyła jakiegoś mojego znajomego w takim hełmie, to bym najpierw się zaśmiała. <laughs> Bardzo mocno się zaśmiała, a potem spytała dlaczego. I jakby co go do tego popchnęło, albo ją. Jaką miał inspirację, żeby założyć taki hełm. Mam nadzieję, że nie powie mi, że jego albo jej inspiracją była Łucja Kropka, czyli ta simka, bo <laughs> zwątpię w siebie i w nią. Załóż ten kask mocy! Jak to nie ma tu kryształu? Jest kryształ. Po coś, żem ci go <laughs> kupiła? Drogi był, dziewczyno. Nawet nie wiem, ile kosztował, w sumie nie patrzyłam. Dobra, wejdź to. Okej, ty i twój zacny... A gdzie są ludzie? Chodźcie, ludzie. Zbierajcie się, zbierajcie, bo ja to muszę was przekonać. Chodź ty i ten twój zacny kask. Może dostaniemy więcej kryształów, to sobie napakujemy do tego kasku. <laughs> Co tu się dzieje? Boże, w ogóle... Co myśleli sobie twórcy, robiąc to? Przecież to nawet nie jest... No nie jest chyba za bardzo do noszenia na co dzień. Nie rozumiem, ale okej. Co kto lubi, słuchajcie. Gdzie są jakieś głaski? Przecież to powinny być. Nie?
Czy ja sobie coś ubzdurałam, że to są głazki? Halo? O, jest głazek. Chodź, głazek. 1, głazek 2, dobra, całkiem sukces. O, 3, głazek, Boże Święty. To już jest wręcz loteria, to jest latarnia, latarnia. Chociaż możesz wyrwać latarnię z ziemi? Szkoda, że nie, bo chyba nie możesz. Możesz? No nie możesz, niestety, a szkoda. <laughs> Szkoda, szkoda. <laughs> Trochę musimy sobie, wiecie, jesteśmy biedni, musimy sobie podnosić budżet na wszelkie możliwe półlegalne <laughs> chociaż sposoby. Zbieraj te głazki. Gdzie są ludzie? Jak ja mam ich przekonać? O, cześć, jak ty się zwiesz? O nie, to jest dziecko, ale czy dziecko mogę? Nie wiem, w sumie ono jest takie smutne, pewnie nie będzie chciał z nami gadać. Dajcie mi więcej ludzi, chcę dorosłych ludzi. Czekaj, bo to jest... Dobra, Polas, nie będę go gonić. Cześć. Wiktor, słuchaj. Słuchaj, słuchaj, bo mam dużo do powiedzenia. <laughs> Tylko socjalit brzmi jak socjologia. Pokaż mi socjalit, co on robi? No, a ty nic nie robisz, jesteś żałosny. Socjalit jest głupi, <laughs> nic nie robi. Co to jest? Odzyskana część robotyczna, na cholerę mi to. 5 zł, dobra, to mi się nie opłaca nawet sprzedawać. Wykopała kapsułę, chciałam głazy! Po co mi kapsuły? Kapsuły sobie nie wsadzę na łeb. <laughs> Już patrząc na to, co ona ma, to nie zdziwiłabym się, gdyby kapsułę też założyła. Czemu wy wszyscy jesteście tutaj tacy smutni? Hej! Co się dzieje? Jakiś... A pewnie się smucicie tym, co ja mam na głowie. <laughs> Dobra, okej. A już jest flirciarski. Tylko zobaczył ten twój kask i od razu wzięło go na flirty. <laughs> Ja nie wiem, o co chodzi, co jest z tym kaskiem nie tak, ale słuchaj, agilituj ze sprawą, dyskutuj o polityce lewicy, polityce prawicy. Agilituj ze sprawą najpierw, bo to jest nasze tutaj zadanie bojowe na dzisiaj. Zrób to, Łucja. W ogóle te zadania do zrobienia w domu są strasznie słabe, jak na... Ile ona powinna być w tej robocie? 7 godzin. No to przez 7 godzin te dwie rzeczy, no to zrobi w godzinę i co ma dalej robić? Jakby to jest niewspółmierne do tego, ile by zrobiła w pracy w tym samym czasie. Zainspirowana też się czuję zainspirowana. Ty jesteś bardziej, bardziej Łucja za lewicą czy za prawicą? Bo w sumie nie wiem, o czym dyskutować. Dobra, podyskutuj i o tym, i o tym. Dawaj, prawica. I podyskutujmy też o lewicy. To jest na pewno interesujący temat. Dawaj. Jej! Jestem za prawicą. Jej! Jestem za lewicą. <laughs> Jej! Jestem w sumie za wszystkim i za niczym. Hej! Nie wiem, co robię ze sobą. Cześć, a ty jak się zwiesz? Dobra, walić to. Hej! Barbaro! Chodź z Barbarą pogadaj. Barbaro, słuchaj, ja jestem politykiem. <laughs> Mój kask <laughs> o tym mówi. <laughs> No jejku. Naprawdę się zastanawiam, kto i dlaczego to wymyślił. Dobra, agilituj ze sprawą. Agilituj, agilituj. Czekaj, strzelmy sobie.
Chciałabyś... A nie, bo myślałam, że chciałaś się zobaczyć w tym kasku. Ty chcesz zobaczyć samą siebie w tym kasku. Mówisz o sobie, dobra. Walnijmy sobie screena na miniaturkę. No więc słuchaj, jestem sobie takim politykiem w dziwnym kasku, który tutaj ma biały kryształ, tutaj ma czarny i ja będę tobie mówić, bo ja jestem mówcą, bo jestem politykiem, czaj, że jestem politykiem. Tak, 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 tak właśnie robimy, tak się robi w polityce. <laughs> I słuchaj, ja tutaj o takiej sprawie chcę ci powiedzieć i ta sprawa jest dosyć istotna dla całego społeczeństwa, na czele z tobą i najprawdopodobniej od pozytywnego rozpatrzenia tej sprawy zależy twoje życie, chociaż tak w sumie to ja nawet nie pamiętam, o czym ja gadam właściwie, jaką ty masz sprawę, bo w sumie nie pamiętam, o co nam tutaj chodziło. Wybierz sprawę. Zjednoczony świat, aha, dobra. No to w sumie jak chcemy zjednoczony świat, to możemy dyskutować i o prawicy, i o lewicy, bo to w sumie zjednoczone, to zjednoczmy chyba wszystkich, a nie tylko prawicę czy lewicę, nie? Dobra, już nie gadaj ta... Nie, nie, nie. Ona tu stoi, to chodź. Oj, stuknęłam, przepraszam. Aha, ona już... No i żeś nie pogadała z nikim. Dwóch miała się, żadnego nie wybrałaś. Rozmawiaj o leczniczej mocy kryształów. Chcesz przekonać tę kobietę, żeby nosiła taki hełm na głowę jak ty? Ona jest w ciąży, dziecko. Dobra, tutaj, dawaj. Spróbuj jej powiedzieć o tym, że ten hełm, który nosi... Co? Co się stało? Że ten hełm, który nosisz, <laughs> to ma głębszy cel. Okej, co to jest? Dyskutowanie o polityce. Nagła zmiana poglądów politycznych sprawia, że Łucja traci wiarygodność i profesjonalizm w oczach rozmówców. Ale jak to? Ja po prostu jestem otwarta i chcę dyskutować i o tym, i o tym. Proste. Co? Modowa wpadka, niebiańska kryształowa korona. O rety, Łucja zaczyna ulegać negatywnej energii. Czy naprawdę wygląda głupio? <laughs> Nie. Nie, to raczej wina tych nudziarzy, którzy nie poznają się jeszcze na uzdrawiającej mocy kryształów. Łucja, sorry, ale wyglądasz głupio. Myślałam, że ci simowie zignorują to, bo zazwyczaj się ignoruje. Co? Przekonasz panią Lili do tego, że ten hełm na głowie to ma sens? Nie wiem, mnie byś nie przekonała. Dobra. Co, że mnie kliknęła? Czekaj, bo chciałam agitację. Oszukała mnie to. Jeszcze raz. Nie, nie romantyczne. Tutaj jesteś politykiem, a nie kurde. Nie powiem. <laughs> Nie powiem, bo to mało cenzuralne. Dobra. Musimy się zdecydować. Polityka prawicy czy lewicy. No my jesteśmy za zjednoczonym światem, no to w sumie żadna, przecież to bez sensu. Nie będę się opowiadać za żadną ze stron, kiedy nie jestem za żadną, tak? My jesteśmy za zjednoczonym światem. Nie, nie będziemy budować rzeźby z piasku. Dawaj! Ja i mój kask. Chodź, dziecko, chodź, tak. Patrz, zjednoczony świat. Ładny rysunek narysowałam. Gdzie są ludzie?
Halo? Ej, bo <laughs> panowie sobie wędkują. Bo Łucja się tu produkuje, halo. Panie... Nie wiem, jak to się... Bjorn! Bjorn, słuchaj, nie? Szkoda. Ale Łucja ma tu wam coś do powiedzenia. Czemu jej nie słuchać? Zobaczcie, jak się dziewka stara, no patrz. Trzepie tą ręką w tym kasku. <laughs> Dawać mi kasy. Ja wiem, co <laughs> Ojej, jak mi jej szkoda. Tyle ludzi wokół niej i wszyscy, o cześć! I wszyscy tak przechodzą i po prostu ignorują ją, no. Jedna tutaj, jak to masz na imię? Maja Kawka. O! Tak! Ej, ale wy mówicie o tym samym czy o czymś innym? <laughs> Czekaj. No nie, oni mają inny protest, czy mają ten sam protest? Ej, bo jak mają inny protest, to będę zła. A czyja fanka? No Boże, no doprecyzujcie to. Chodź tutaj, pani Minerva, chodź, dołącz, patrz. Jeden protest albo dwa, w sumie nie wiem. I co, udało się? Aha, czyli one dołączyły do ciebie, a nie stworzyły konkurencji obok. Okej, fajnie, fajnie, dobra. Ale to osiągniemy coś kiedyś w tej... Ty, już mamy kolejny awans, Boże, po prostu tak się pniemy w tej karierze. Jesteśmy tacy świetni, chociaż nas nie lubią, ale po prostu tak dobrze nam idzie. Jak ja ci mogę poprawić tę zabawę? Szachy? No nie wiem, czy szachy ci poprawią aż tak bardzo zabawę. Nie ma tu jakiegoś czegoś szybszego? A, nie kręć mną. Głupia myszko. Czemu nie działasz? Weź sobie może coś strzel, bo tutaj no... Ciężko być politykiem na trzeźwo. Epa, słodka pikanteria. Dobra, patrz, dzisiaj mam dla ciebie szaleństwo i pozwalam ci na tak wiele i pozwalam ci się nawet napić, bo trochę bidą no, przymieramy, więc nie ma tego za często, ale dzisiaj mam dobry dzień, więc proszę cię bardzo. Mam nadzieję, że to poprawi ci zabawę, chociaż w sumie nie mam bladego pojęcia. Każdy potrzebuje trochę rozrywki w codziennym życiu, nawet ci mówię, znajdź telewizor, pograj w szachy albo <laughs> oczywiście zagraj w grę wideo. Zagraj w Simsy, to ci poprawi humor. Ale zrobisz to, czy będziesz tak tworzyła i nigdy nie dokonasz? No i wybij to. No tak na raz. No ja wiem, no opatrz, tu coś leci. Posłuchaj, co byś nie wylała tego trunku. I co? No to nie poprawia ci w ogóle zabawy. Po co komu alkohol, jak to nie działa? <laughs> Ej! Dało ci to coś w ogóle? Nic ci to nie dało, żałosne. Dobra, więcej nie będziesz piła, bo to nie przynosi żadnych korzyści. Które to są damskie, oświećcie. Aha, wszystkie. Wszystkie są unisex. Panie unisex, dobra. Unisex to unisex, więc idź. No. I sikaj. I co, może pograsz jednak w te szachy, albo... O, pani, robisz jedzenie? Czy ja mogę się, że tak powiem, podczepić delikatnie, bo generalnie, wiesz, jestem Łucja Kropka, jestem politykiem w dziwnym hełmie i jestem biedna. Co zrobiłaś? Pokaż.
Co to jest? Asado, dobra, może być. No nie zjesz aż tyle, co? Nie wyglądasz na człowieka, który by aż tyle zjadł. Podzielisz się, nie? Jak to nie mogę? No nie posiada tego obiektu, ale mogę posiąść. Dobra, weź sobie porcję. Stoi takie bezpańskie. No widzisz, nawet się nie wkurzyła. Zresztą masz taki hełm na głowie, że nie ma się o co wkurzać. Widać, że średnio się kontrolujesz. A potem może no, zapakuj sobie na wynos, co się będziesz ograniczać, dziewczyno. Smakuje ci to chociaż jakiej jakości zrobiłaś? Normalne, no mogłaś się bardziej postarać, pani Kaela. Kaela, dobra. Kela, Kalea, dobra, jeden pies. Ile żeś ty wzięła? Mniej bierz, ej, to moje. Łaskawie się z tobą dzielę. Otwórz to sobie, Łucjo, jakbyś raczyła w czasie posiłku. Jesteś w stanie tego dokonać? Co ty masz? Popsute grillowane. Dwa takie? Czemu są dwa w jednej kapsule? Trofeum, no ja wiem, że znalazła, przecież widzę. Aha, czyli teraz są po dwa w jednej kapsule, interesujące. Dobra, weź sobie, zapakuj na wynos, jeżeli mogłabyś to uczynić, tak? No zrób to. O, świetnie, dobra, to zrób tak ze wszystkimi. Skoro nie mogę posiąść tego obiektu normalnie, to posiądę go na idiotę. Bieraj wszystko, nie ograniczaj się w ogóle. Jesteśmy biedni, pamiętaj. Bierz, bierz, pakuj. No dawaj. Łucja. Dobra, już ostatnie. Ostatnie, dobra, już. Wystarczy, bo się nam popsu... Coś! Ej! Jak jesteś rozgniewana za to, że biorę sobie to jedzenie, pamiętaj, że to było jedzenie Kaeli, a nie twoje. I nie masz co się irytować. Schowaj to. Gdzie jest ta pani, co tu chciała na mnie krzyczeć? Ty? Ty jaka wściekła! Jak ty się zwiesz? Pokaż mi. Darling, nastolatka, to proszę cię. Podlotek, chodź. Zaskocz ją pozytywnością. O! Uuu, dobra, walić tę wściekłą. Chodźcie, idziemy, będziemy się świetnie bawić. Ej, poczekaj, musimy zdjąć ten kask z głowy. <laughs> Proszę cię, zdejmijmy ten kask z głowy. Przemyśl to, przemyśl, Łucja, to co robisz i zdejmij po drodze kask z głowy, proszę. Wszyscy cię o to prosimy, okej? Trzymamy kciuki, trzymamy kciuki teraz, że ona zdejmie ten kask. Łucja? Łucja? Studenci, ja wiem, że mogą, ale teraz wszyscy trzymamy kciuki za Łucję, a nie myślimy sobie o studentach w jakichś domkach studenckich. Łucja, jesteś genialna! Bardzo się cieszę, że postanowiłaś zdjąć ten kask mistyczny z głowy. Cześć, jaka ty byłeś? Akira, dobra. Chodź, bo my tu mamy dosyć przyjazne niskie. Ja bym tutaj najpierw może chciała to jakoś nadrobić delikatnie. Co tam, ja cię znam, czy ja cię nie znam w ogóle? Ja cię nawet nie znam, no to musimy się poznać koniecznie. Słuchaj, bo ja mam jedzenie w wyposażeniu i nie wiem, czy ono mi się nie popsuje, więc dobra, mam maksymalnie 7 godzin, a potem musimy skoczyć do mnie, jako że tak średnio wciąż chcę cię zapraszać, bo wciąż mam dosyć kiblo sypialnię, więc wiesz, no niestety będziemy musieli się rozstać chwilowo. Ale spoko, luz. O, promuj sprawę. <laughs> Te. Mam nadzieję, że... Ale czemu ty jesteś spięta? No powinna się dobrze bawić, jak ty z nim gadasz. Nie bawisz się dobrze? Czekaj, gdzie wyście poszli? Na jakieś klify, to może... Może chcecie sobie skoczyć. Skocz dla grupy. Umiesz ty skakać, czy się zabijesz? Dobra, zrób to. Zrób prosty skok, żadnego na główkę, bo jak mi tam zaraz Wyrąbniesz gdzieś pod tym, pod twoją wodą, w jakiś kamień rąbniesz i stracisz i no, stracisz coś tam. <laughs> Stracisz coś tam, Boże, tyle wysłów się. I sobie rozwalisz kręgosłup i będziesz jeździła później na wózku inwalidzkim. To co ja z tą zrobię, no. Wow, pięknie skoczyłaś. To był zjawiskowy skok. I od razu ci lepiej, już jesteś szczęśliwa. Chcesz tutaj? Chodź tu. Chodź, bo ja będę z tobą rozmawiać teraz. Nie myśl o komputerach, jesteś w wodzie. Jakbyś tu komputer przyniosła, to nie chcę ci mówić, co się stanie, ale będzie wielkie bum bum. No. Akira, chodź. Chodź, musimy porozmawiać, bo ja tak tutaj siedzę, czekam. No co? Zazdrosny i... Dobra, chyba już wszystkie mam, tak? Śmiały, zazdrosny romantyk, niech będzie. Pytaj go o dzień, bo wciąż macie niskie te przyjacielskie, jakoś tak coś wam nie idzie jakoś za mocno, co? No świetnie, że agitacja ci wyszła. Agitacja? Czy to jest aglitacja, czy jak to się nazywa w ogóle? Czekaj. Agitacja, okej. Agitacja niech będzie. No słuchajcie, bo jakby się robi już późno troszeczkę, a ty chyba jutro masz do pracy? No masz na 8 do pracy, więc ile to ma jeszcze? 2 godziny. Dobra, 2 godziny jesteśmy chyba w stanie wytrzymać tutaj. Popraw humor. Czekaj, a możecie coś takiego wow zrobić w tej wodzie? Czekaj. Jakieś, nie wiem. Nie, nie, nie. Chciałam pokazać więcej, ale nie ma. Nie ma tutaj tych zawodów, to kto dłużej wytrzyma pod wodą, jak było w trójce. No trudno. Może nago to jeszcze nie, może trochę później. Najpierw jeszcze bym chciała, żebyście się mimo wszystko trochę popoznawali, że ten pasek zielony wam urósł z teczka. Dyskutuj, nie, nie, nie będziemy dyskutować o polityce, daj spokój. Wiesz co, zostaw go, niech on wyjdzie z tej wody. Poczekaj. Podejdź tu razem, bo on zaraz nam wykituje w tej wodzie. No wyjdź stąd, weź się ubierz jakoś. Ty też się może ubierz, bo no jest wiosna, to już powinno być całkiem ciepło, ale chyba tak średnio. Nie wiem, ubierz się w coś cieplejszego, okej? Co jest zimno? Boże, jest zimno, ty ją zabrałeś nad wodę? Genialne. Rozgrzej ciepłem ciała, aż się boję. Dobra, kliknę to. Zobaczymy, czy... O Boże, dobra, myślałam, że to będzie coś więcej, ale okej. No nie wiem. Na to, że się świetnie bawisz. <laughs> Ale to może ja to ocenię, a nie ty, co? On jest bardzo nieswój. Myślę, że będzie chciał z tą dalej gadać? Dobra, chyba chce. Plotkuj czy coś. Dawaj, szybko. Nie ma co czekać. O Boże, 2 razy już ja kliknęłam plotkuj. No cały czas mi się tu pojawia, no. Może macie dużo do poplotkowania. Cholera was wie w sumie. Schlebaj czy coś, no nie wiem. Dawaj, Akira, bo ja tu spać chcę. Pochmurna pogoda, mam strasznie pochmurną pogodę, słuchaj. Nie podoba mi się. <laughs> Dobra, nic tutaj romantycznego nie zrobiliście, ale on jest nieswój, no to jak jest nieswój, to pewnie nie będzie w ogóle chciał nic robić, zaraz się odrzuci, zaraz się pokłócicie i to się nie opłaca. Dobra, zrób coś neutralnego i kończcie tę zabawę. A następnym razem może pójdźmy w trochę cieplejsze miejsce, tak nie wiem. Zaprosiłabym cię do mnie, ale to nie jest dobry pomysł póki co. Jak się kiedyś dorobię, nie wiem, oddzielnej łazienki, stój! Jak się kiedyś, tak, dobra, wracamy do domu. Jak się kiedyś dorobię oddzielnej łazienki, to wtedy może cię zaproszę, ale póki co to na razie wybacz, ale ja bym bardzo chciała, ale tak trochę się wstydzę, więc ten nasz kibelek na środku parceli jest uroczy. Dobra, nie, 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 samemu z łaski swojej, tak, zostaw ich wszystkich, porzuć ich tutaj we wspomnieniach swoich, niech oni tam zostaną póki co, a ty udaj się w krainy snów i pięknego świata. A my, słuchajcie, kończmy ten odcinek, bo słuchajcie, pamiętajcie, mów po ludzku, Natalia, pamiętajcie, że gramy jeden dzień simowy, także wystarczy nam tyle. I zapraszam was koniecznie do kolejnych odcinków i do tych, które już się pojawiły, słuchajcie. No i co, prosiłabym was o łapkę w górę, jeżeli możecie, i o subskrypcję kanału, jeżeli wam się podoba gra z panią Łucją Kropką. Ja w ogóle mam już pewien pomysł na jeszcze jedną serię w Simsach 4, ale zobaczymy. Już się dobrze przyjaźnicie, to bardzo spoko. Bardzo fajnie, że wam tak się powodzi. Ojeju, ty jesteś zmęczona, dobra, idź spać. Jeszcze może sobie dostawimy te figurki, skoro mamy. Akurat będzie idealnie. Dobra, i tu mi nie pasuje kolorystycznie? No, dobra. Albo nie. Albo nie, dobra. Czekaj. Zara. Niechże uruchomię tu mój zmysł artystyczny. <laughs> Genialnie. Okej, dobra. Łucja, a nie, czekaj. Wyjmij obiad. Tak, wyjmij obiad. No wyjmij. Nie wstydź się. Łucja, ale ty nie jedz go, tylko... Nie jedz, tylko wyjmij i zostaw. Nie, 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 nie wyjmij i zjedz, a wyjmij. Wyjmij. Nie, wyjmij. Halo, działaj. Nie. Uspokój się. Już, spać, a my to włóżmy do lodówki, będziesz miała na śniadanie. Widzisz? Ej, a gdzie ten... No chyba cię... Aaa! Łucja! Zgubiłaś jedzenie. Ja tak się starałam, żeby je zabrać. Psułaś cały mój plan. Jesteś bezczelna, nie będziesz nic jadła. Nie będzie śniadania dla ciebie. Nie lubię cię, <laughs> dobra. Nie chcę na nią więcej dzisiaj patrzeć. Do widzenia. Dziękuję wszystkim za obejrzenie. Łucja jest złym człowiekiem. Cześć, do kolejnego odcinka. Pa, pa!